Dobry wieczór, kochane dzieci. Po raz pierwszy nagram dla Was bajkę na dobranoc. Podczas oglądania bajki połóżcie się wygodnie w łóżeczku, zamknijcie oczy, przenieście się w świat pięknej bajki. Dzisiaj zapraszam na bajkę pod tytułem Syrenka Neli. W głębokich wodach oceanu było królestwo zwane Akwadoria. Rządził w nim król Oceanus Wielki. Wszystkim tam żyło się dostatnio. Kiedyś konik morski Popi opowiadał syrence Neli i żółwiowi Klemensowi. Wczoraj widziałem się z delfinem i on powiedział, że zbliża się do nas wielki statek, który ma zostawić w naszych wodach setki beczek z odpadami z lądu. Naprawdę? Przecież tak nie można, oburzyła się Neli. Wiedziałem, że kiedyś nasza sielanka się skończy, westchnął Klemens. A teraz dobra nowina, powiedział Popi. Jutro przypłynie do nas. Kto? Kto przypłynie? Nagle pojawiła się najeżka Alina, największa plotkarka dna oceanu. O, Alina, witaj, nie bawisz się? Zagadnęła Neli. Ty mnie tu nie zagaduj, opowiedziała najeżka i zbliżyła się do Popiego. No mów, kto nas jutro przypłynie? Tak naciskała, że konik wyraźnie się przestraszył. A psik! Kichnął w tym momencie Klemens i to tak mocno, że Alina znalazła się daleko. Zrobiłeś to specjalnie? Uśmiechnęła się Neli. Ja? Nie, coś mnie w nosie kręciło, uśmiechnął się żółw. Mów, mały, kto ma przypłynąć? Sama królowa Penelopa, wyszeptał Popi. Widziałem ławicę jej świty. Tylko nie mówcie królowi, to ma być dla niego niespodzianka, bo nie widzieli się z królową chyba z dziesięć lat. No cóż, to dziesięć lat w stosunku do moich stu dwudziestu, westchnął żółw, widząc nadpływającą Alinę. No i co? Kto ma jutro przyjechać? Powiecie mi w końcu? Zapytała ze złością. Chyba znów mnie coś w nosie kręci, powiedział Klemens. Ojej, nie kichaj, wstrzymaj się trochę, nie kichaj, wołała Alina i szybko odpłynęła, by nie znaleźć się znów w polu rażenia kichnięcia Klemensa.
Następnego dnia z rana płaszczka Felicja zadęła w róg z muszli. Co to? Alarm? Zastanawiał się król Oceanius Wielki. Błazenki pośpieszyły, by sprawdzić, co się stało. Felicja właśnie ogłosiła przybycie gości. Powiedziały zadowolone, kiedy wróciły. Gości? Jakich gości? Zdziwił się król, kiedy nadpłynął znajomy powóz. Niespodzianka! Zawołała przyjezdna, wysiadując z powozu. Na słoną wodę sama królowa Penelopa, zawołał Oceanius. Jak miło cię znów widzieć. Król zajął się gościem, a Klemens zapytał Syrenkę. Neli, kiedy oznajmimy królowi tę okropną wieść o statku? Zaczekajmy trochę, niech się sobą nacieszą, odparła Syrenka. Gdy król Oceanius i królowa Penelopa wrócili ze spaceru, Neli poprosiła ich o rozmowę. Opowiedziała im wszystko o statku. Król wezwał do siebie doradców i razem z królową Syrenką, żółwiem i konikiem morskim próbowali wymyślić plan ratujący ocean. Teraz to tylko czary nam mogą pomóc, westchnął Klemens. Tak, czary, zawołał nagle doradca Tyberiusz. Moja prababka Telimena ma niesamowite wręcz umiejętności. Potrafi też czarować. Popłyńmy do niej, wuju, poprosiła Neli i wszyscy niezwłocznie wyruszyli. Kiedy dojechali na miejsce, Tyberiusz podszedł do prababki. Prababciu, król i królowa są tutaj, krzyknął staruszce do ucha. A cóż tak krzyczysz? Przecież głucha nie jestem. Telimena zwróciła mu uwagę. Prosi gości, nie każ im czekać, dodała, poprawiając czepek, chyba tak samo stary jak ona. Witam wspaniałych gości, skłoniła się ośmiornica. Może krewetkę? Zapytała, podsuwając królowej miskę z krewetkami. Telimeno, lubisz mieszkać w tej czystej jak kryształ wodzie? Zapytała Neli. A cóż to za pytanie? Pewnie, że lubię. Chyba bym była głupia albo stara, żeby nie widzieć różnicy między tym, co dobre i złe. Oburzyła się Telimena. No właśnie, ponieważ nie jesteś ani stara, ani głupia, to pewnie przejmę cię wieści, że już niedługo ta woda taka nie będzie, mówiła Neli.
Jak to? Co ty, dziecko, plecisz? Zdziwiła się ośmiornica. To prawda, płynie do nas statek z odpadkami z lądu, poinformowała syrenka. Nie, tak nie można, zezłościła się Telimena. I wy chcecie na to pozwolić? No właśnie nie chcemy, odparł król. Dlatego przypłynęliśmy do ciebie, Telimeno, dodała Nelly. Podobno potrafisz czarować i pewnie chcecie, żebym użyła swoich czarów na ten statek. Upewniała się ośmiornica. Przyznaję, że tak wyglądał nasz plan, odezwał się Oceanius. No to zapomnijcie o tym, nic z tego, powiedziała Telimena. Nic? Zdziwili się wszyscy. Ja nie czaruję, żeby komuś zrobić krzywdę. Mam lepszy pomysł, dodała tajemniczo. Tak? Znów wszyscy zapyta- zapytali jednocześnie. A tak! I nie ja to załatwię, ale Nelly. Ta piękna syrena, ja jej tylko w tym nieco pomogę, dokończyła Telimena. Zapewne, syrenko, lubisz śpiewać? Zgadza się? Zapytała. Bardzo, odpowiedziała Nelly. Ośmiornica wlała do szklanki jakiś granatowy płyn. Powiedziała do Nelly. Wypij to i podała jej szklankę. No dobrze, ale nie bardzo widzę w tym jakikolwiek sens. Syrenka wyraziła swoje zdanie i wypiła granatowy napój. Fe! Niedobre, skrzywiła się. I co teraz? Teraz twój głos ma magiczną moc i wykorzystasz go do zwabienia marynarzy z tego statku. Usiądziesz na skałach wyspy i zaczniesz śpiewać. Będziesz śpiewem mówić im, co mają zrobić z odpadkami. Kiedy marynarze cię usłyszą, podpłyną do wyspy i tam wśród skał zostawią odpadki. Na kamiennej wyspie są same skały i pozostawione nieczystości nie zaszkodzą tam nikomu, wyjaśniła Telimena z zadowoleniem. Kiedy ośmiornica skończyła mówić, zapadła głucha cisza. Nie podoba wam się mój plan? A może chcecie krewetkę? Zdziwiła się ośmiornica. Ależ skąd? Plan jest doskonały, przyznał król. Muszę przyznać, że i mnie zatkało z wrażenia, odezwał się Klemens. Krewetkę? Zapytała ośmiornica, podsuwając miskę ze smakołykami żółwiowi. Nie traćmy czasu, powiedziała Nelly i popłynęła w kierunku kamiennej wyspy.
Gdy syrenka dopłynęła na miejsce, usiadła na skałach i wypatrywała statku. Kiedy ujrzała żagle na horyzoncie, zaczęła swoją syrenią pieśń o pięknym oceanie, jego szczęśliwych mieszkańcach i kamiennej wyspie, na której można zostawić wszelkie nieczystości bez obawy, że zatrują one środowisko. Marynarze słyszą piękny głos. Zaczęli się w niej wysłuchiwać i w słowa pieśni śpiewanej przez syrenę. I było, jak przewidziała Telimena. Statek podpłynął do kamiennej wyspy. Marynarze wyładowali beczki i przykryli je kamieniami. Potem odpłynęli. Udało się, zawołał Popi, który wraz z pozostałymi oglądał z ukrycia całe zdarzenie. Brawo, Telimenciu, jesteś prawdziwą czarodziejką, powiedział z uznaniem Klemens. A nie mówiłam? Uśmiechnęła się ośmiornica. Jesteś wielka, prababciu, uścisnął ośmiornicę Tyberiusz. Krewetkę? Zapytał Telimena, podsuwając miskę tym razem Popiemu. Wszyscy w królestwie ucieszyli się, że syrence udało się zwabić marynarzy na wyspę. Król Oceaniusz wraz z królową Penelopą wyprawili huczne przyjęcie na cześć Neli i oczywiście ośmiornicy Telimeny, która była na przyjęciu honorowym gościem. Od tej pory w królestwie Akwadorii nikt się nie kłócił i nie martwił. Już żaden statek nie zagrażał temu pięknemu zakątkowi świata. Na dobre zadbała o to Neli. Jeszcze dziś na głębokich wodach niejeden marynarz podczas nocnego rejsu usłyszy piękny syreni śpiew, którego potem po powrocie na ląd długo nie może się zapomnieć. Życzę Wam pięknych słów, drogie nasze kidsy, spokojnych, długich i wypoczętych snów. Czytał dla Was Sensei Marek i życzę dobranoc.